Cześć! Dzisiaj podczas Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni naszemu niesamowitemu zespołowi z Filmoteki Szkolnej udało się przeprowadzić wywiad z reżyserem, którego każdy powinien znać. Nie dość, że zdradził nam kulisy powstawania jego najnowszego filmu, to także udzielił niezwykle ważnych porad dotyczących życia. Zostańcie z nami!
Dlaczego takie połączenie w filmie e, mity indiańskie z mitem o bogactwie?
No bo to jest naturalne połączenie w Stanach Zjednoczonych. Tam są Indianie, ciągle żyją w takich bardzo prymitywnych warunkach, wręcz archaicznych, niewyobrażalnych dla kogoś, kto jest tak jak my wszyscy w cywilizowanym świecie. Żyją bez wody, żyją bez prądu, żyją właściwie mając bardzo stare wierzenia, taki system czytania rzeczywistości, śladów nieba, ziemi, zupełnie zapomniany przez współczesnego człowieka, a otoczeni są przez taką cywilizację najbardziej rozwiniętą na świecie, więc to jest taki kontrast, diapazon, a z który rodzi napięcie. No, sztuka się jednak tworzy ze, z kontrastów, a tutaj mamy cywilizacyjnie rzecz biorąc skrajny kontrast.
Rozumiem. Chciałam zapytać również, czy pana film jest filmem fantastycznym, science fiction?
Fantastycznym w, w odbiorze. Ja tworzę swoje kino, ono ma inne warunki. To jest kino Lecha Majewskiego. Ono się nie stosuje do żadnych tych żanrów. Ja jestem osobnym gatunkiem filmowym.
Czy ten mit o bogactwie zawarty w filmie ma nam, odbiorcom, przekazać coś? Czy chciałby pan przekazać coś w stosunku do dzisiejszych czasów?
Wie pani, każdy, kto robi film, to na pewno ma jakiś cel w tym działaniu, ale nie jest rolą reżysera czy twórcy mówienia, co chce przekazać. To jest kwestia odbioru indywidualnego przez poszczególnych widzów. To nawet nie kwestia masowego, bo to kino nie jest kinem manipulatywnym. Ja tutaj nie stosuję utartych chwytów filmowych, żeby pod, podbić taką mechaniczną oglądalność filmu. Mój profesor, no i taki można powiedzieć mistrz Wojciech Has, wielki polski reżyser, jak uczył nas w szkole filmowej, to mówił o tym, że istnieje kino, które nazywał hydraulicznym. To jest takie kino, gdzie się przyciska jakąś tam wajchę i tu coś wyskakuje inną, a tam coś wyskakuje. Taka hydraulika filmowa, która powoduje, że tu człowiek się przestraszy, tam się roześmieje gagiem, tutaj, że jest takie celowe działanie na widza znanymi chwytami filmowymi.
Why are you
Ale jest też inne kino, bardziej pokrewne
I was meeting with the world's richest man.
a ludziom bardziej wrażliwym, czy też ludziom bardziej myślącym,
Buying Valley of the Gods to be and not
którzy brzydzą się pewnymi chwytami.
Jak udało panu się skompletować taką właśnie obsadę takich aktorów, którzy są aktorami amerykańskimi, hollywoodzkimi, są to wielkie nazwiska?
mineral uranium, toxic stuff.
Oni kochają moją twórczość, tak można powiedzieć. Może to brzmi w Polsce, ja nie jestem tak specjalnie być może czytany, ale oni tam bardzo intensywnie się moją twórczością interesują, cenią ją na tyle, że, że często taka ochota uczestnictwa w moim filmie przychodzi z ich strony, bo tak było w wypadku Michaela Yorka, czy Charlotte Rampling, czy Josh Hartnett, który właściwie został aktorem po tym, jak zobaczył film, który ja właściwie stworzyłem, to znaczy nawet znalazłem reżysera do niego, to był film Basquiat, który narodził się w mojej głowie, ja go wyprodukowałem, ja napisałem oryginalną jakby e, e, książkę, która stała się kanwą tego i znalazłem Juliana Schnabla do reżyserii tego filmu, więc to jest takie moje, jak mówią Amerykanie, brainchild, dziecko mojego umysłu. A Josh Hartnett właśnie był w takiej artystycznej szkole i on to przeżył, ten film, na tyle, że napisał do mnie, że byłby zaszczycony, gdyby mógł ze mną pracować. Więc ja trochę jestem w sytuacji, że ludzie się zgłaszają. Pani Charlotte Rampling w Paryżu widziała moją wystawę w muzeum i ona do mnie napisała, że marzeniem jej jest pracować, i tu przepraszam, ale to jest, są jej słowa, z wybitnymi artystami. W związku z tym, jeżeli chce korzystać z jej talentu i możliwości, to ona się zgłasza. Więc trudno jest mi w tej sytuacji powiedzieć, <laughs> znaczy, o, o tyle mam to ułatwione.
Czy uważa pan, że te nazwiska aktorów, którzy występują w pańskim filmie, mają duże znaczenie w dystrybucji filmu?
Wydaje mi się, że tak. No oczywiście, że wie pani, no ludzie tak z automatu potem na przykład sprawdzają, kto jest w obsadzie. No jak jest nazwisko w obsadzie, to jest to z automatu gwarancja, że to będzie miało pewien poziom, prawda, że no jednak Malkovich nie gra w filmach, które są drugiej czy trzeciej kategorii. Co by o nim nie mówić, on dużo gra, ale on też bardzo precyzyjnie wybiera sobie, w czym chce uczestnicy, uczestniczyć. Poza tym agenci, tak jak Berenice na przykład, która jest piękną kobietą, dziewczyną Bonda, no to też nie może zagrać w czymś, co, na czym straci na, na wartości dla jej agencji. Za tymi ludźmi stoją całe zespoły ich doradców, ich menadżerów, ich agentów, którzy pilnują, żeby, mówiąc brutalnie, żeby nie spadła wartość ich klienta.
Czy mógłby pan powiedzieć o reżyserii słowo na temat tego, co zrobić, jak kręcić filmy, jak znaleźć swoją drogę w tym właśnie kierunku?
Do siłowni tam trzeba ćwiczyć dużo, żeby na planie nie paść. Kręci się w najgorszych warunkach, w zimnie, o świcie, w, leje deszcz, leci za kołnierz, żeby się nie zaziębić, bo jutro następny dzień zdjęciowy i tak dalej. Tak trzeba mieć parę <laughs> i trzeba mieć wytrwałość konia co najmniej. Także to jest, to jest bardzo ważne wbrew pozorom, bo to również psychicznie potem pozwala, żeby się nie poddawać, bo ja widzę, że dużo ludzi młodych, no to jest, wchodzi się w taki wir. Wojciech Has, znowu go przywołał, on mówi, naciskasz guzik w kamerę, w kamerze i zaczyna się wojna. No i coś w tym jest, no znaczy wszyscy dostają kociego łba i po prostu wszyscy na ostatnią chwilę chcą wszystko zatwierdzać. Robi się taki burdel na, na planie, że to jest nie do ogarnięcia. No więc trzeba tupnąć nogą, trzeba ustawić tych ludzi. Czyli trochę tak jak Wajda mówił, że trzeba być poetą i kapralem. No to jest... Agnieszka Holland z kolei mówi, że trzeba mieć bardzo mocne nogi. To też jest prawda, bo cały czas człowiek biega, chodzi, stoi na nogach, tak jak Werner Herzog, Herzog to on wszystkie przesuwa meble, on się w ogóle w tym wyżywa, chyba zamiast kląć czy tam coś, to on najpierw zaczyna od przestawiania wszystkich mebli, a potem te meble wracają tam, gdzie stały, ale no niemniej jednak jego ta energia, wściekłość wyraża się w przesuwaniu mebli. No są różne sposoby, ale generalnie rzecz biorąc trzeba umieć chronić to wewnętrzne, tą strukturę wewnętrzną, która postanowiła zrobić film. I do tego trzeba być jak komandos. No niestety, no takie są fizyczne Chyba że się robi telenowelę, herbatka, kawka, papierosek, kawka, herbatka i dialog typu Halinko, czy możesz naparzyć herbaty, a ile chcesz łyżeczek cukru? No to już mnie pytasz całe życie, daj dwie łyżeczki. No to, to też tak można i wtedy nie trzeba mieć struktury komandosa.
Chciałam panu bardzo podziękować za ten wywiad, za to, jak opowiedział pan o swoim filmie. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Ja również dziękuję i życzę wam dużo szczęścia na drodze zawodowej, która, jak Boga kocham, jest trudna.